Debata oksfordzka jest coraz częściej wykorzystywana w edukacji historycznej jako forma szeroko rozwijająca kompetencje uczniów, między innymi umiejętność tworzenia argumentacji i kontrargumentacji, poszukiwania treści merytorycznych w źródłach historycznych oraz umiejętności konstruowania i wygłaszania wypowiedzi publicznej. Do swojej działalności edukacyjnej Muzeum Dom Rodziny Pileckich w Ostrowi Mazowieckiej wprowadziło debaty już w zeszłym roku. Pierwsza edycja turnieju debat oksfordzkich Odzyskani Bohaterowie odbyła się w formie zdalnej w marcu i kwietniu 2021 roku. Był to pierwszy turniej debatancki w Polsce, w którym rywalizowały ze sobą drużyny reprezentujące szkoły ponadpodstawowe z całej Polski, a także uczniowie szkół polskich na Ukrainie i Litwie. Tegoroczne debaty zostały rozszerzone o debaty oksfordzkie szkół podstawowych, a także o debaty historyczne.
Muzeum Dom Rodziny Pileckich w tym roku po raz drugi zorganizowało turniej debat oksfordzkich Odzyskani Bohaterowie. Turniej, w których młodzież licealna debatuje w formacie debaty oksfordzkiej na tematy historyczne. Tematy historyczne, których inspiracją są postaci historyczne, które nie są pierwszoplanowymi postaciami z podręczników szkolnych. Są to postaci, które albo nie są w ogóle znane, albo pamięć o nich, tak jak pamięć o Witoldzie Pileckim, była pamięcią, która nie miała przetrwać. Listę zgłoszonych drużyn do turnieju debat oksfordzkich Odzyskani Bohaterowie w tym roku zamknęliśmy w 3,5 godziny. W ciągu tego czasu zgłosiło się 20 zespołów, przedstawicieli szkół licealnych z Polski, ale również szkoły z Wilna. 16 drużyn zostało zakwalifikowanych do turnieju, 4 zostały na liście rezerwowej. Drużyny zmierzyły się z bardzo różnorodnymi tematami. Najpierw debatowały w formule online, w fazie grupowej i w ćwierćfinale. 4 najlepsze drużyny, które awansowały do fazy finałowej, do półfinału, spotkały się już stacjonarnie w Ostrowi Mazowieckiej. To niepowtarzalny moment, w którym w Ostrowi Mazowieckiej może się odbywać finał ogólnopolskiego turnieju debat oksfordzkich. To, na co należy zwrócić szczególną uwagę, to fakt, że w pierwszej edycji turnieju w ogóle nie było szkół ostrowskich. Nie było szkół, ponieważ szkoły ostrowskie jeszcze nie debatowały w formacie debaty oksfordzkiej. W tym roku w turnieju wzięły udział reprezentacje dwóch szkół: Centrum Szkolenia Lotniczego Technikum w Nagoszewie oraz Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika w Ostrowi Mazowieckiej. Szkoła Mikołaja Kopernika nawet awansowała do fazy ćwierćfinałowej i zdobyła czwarte miejsce turnieju.
To w zasadzie dla naszej drużyny z liceum imienia Mikołaja Kopernika w Ostrowie Mazowieckiej był drugi turniej debat. Pierwszy debat oksfordzkich, wcześniej był debat historycznych i przede wszystkim to było dla nas takie nowe wyzwanie, coś nowego. Przyszliśmy po ćwiczenia, po doświadczenie i tak jak już powiedzieliśmy i obiecaliśmy wręcz pani Karolinie, że następny nasz udział to już będzie pełny profesjonalizm. Dlatego właściwie uważamy, że była to wartościowa lekcja. Zauważyliśmy nasze błędy, które popełniamy, ale też zauważyliśmy, że coraz lepiej nam to idzie, robimy progres i liczymy na to, że następne nasze turnieje już przyniosą większe sukcesy, chociaż ten oczywiście też był jak najbardziej udany.
Wśród zgłoszonych drużyn były szkoły z bardzo różnych miejsc w Polsce. Na uwagę zasługuje fakt, że jako pierwsza zgłosiła się drużyna trzeciego liceum ogólnokształcącego z Poznania, która w zeszłym roku uzyskała pierwsze miejsce w tym turnieju. W tym roku była pierwszą drużyną zgłoszoną i już wiemy, że również w tym roku udało jej się wywalczyć pierwsze miejsce w tym turnieju.
Dlaczego ten właśnie turniej, dlaczego tak pierwszy zapisujemy się na tych odzyskanych bohaterów? Wydaje mi się, że to właśnie przez to, że tak bardzo nam pasuje ta tematyka historyczna. Tutaj jest to bardziej tematyka II wojny światowej, I wojny światowej, komunizmu, co też nas bardzo interesuje i na przykład w zeszłym roku byliśmy też w turnieju Instytutu Śląskiego o powstaniach śląskich, powstaniach wielkopolskich, gdzie tam zajęliśmy drugie miejsce i na innych turniejach, gdzie są tezy w stylu ekonomicznych, to idzie nam trochę gorzej czasem, ale na takich właśnie historycznych, gdzie te tezy po prostu pasują nam i łatwiej na się przygotowuje. Wydaje mi się, że to właśnie to jest powodem jakiegoś tam małego sukcesu, jaki tutaj odnosimy. No już drugi raz możemy się pochwalić. Jest nam bardzo miło, że udało nam się w tym roku też wygrać.
Drugie miejsce zajęła drużyna reprezentująca Liceum Ogólnokształcące imienia Powstańców Wielkopolskich w Środzie Wielkopolskiej, a na trzecim miejscu ex aequo znalazło się siódme Liceum Ogólnokształcące imienia Józefa Wybickiego w Gdańsku oraz Gimnazjum Świętego Jana Pawła II w Wilnie.
W tym roku byliśmy jedynymi uczniami spoza Polski. Jesteśmy drużyną z Wilna i reprezentujemy Gimnazjum imienia Świętego Jana Pawła II. Uczestniczymy w tym konkursie już drugi raz z rzędu i byliśmy z tym konkursem tak naprawdę od samego początku, bo pierwsza edycja tego konkursu chyba z tego co ja wiem miała miejsce właśnie rok temu. No cóż, no i byliśmy, jesteśmy dziś i miejmy nadzieję też, że na pewno będziemy w kolejnych edycjach uczestniczyli w tym konkursie. Przede wszystkim dlatego, że szczególnie teraz, jak my spotkaliśmy się stacjonarnie z niektórymi drużynami, bardzo przyjemna atmosfera i łapiemy fajny kontakt. Więc tak, więc to jest zdecydowanie chyba największy plus tych debat. Ale oprócz tego też, jako że jesteśmy z Litwy, nasza polszczyzna nie jest perfekcyjna, a to jakby takiego typu imprezy są miejscem, gdzie my tą polszczyznę możemy szlifować, poprawiać i w ogóle mamy pretekst do Do używania takiej poprawnej polszczyzny. Tematy, ale mimo wszystko tematy są ciekawe, a poza tym tak naprawdę każdy członek naszej drużyny bardzo lubi historię, dlatego akurat same tematy nie są większym problemem. My te tematy zgłębiamy dosyć szybko, szczególnie też dlatego, że mamy duże poparcie, duże, duże oparcie w nauczycielach historii, którzy nas bardzo wspierają też. Więc my tak naprawdę te tematy oswajamy tak w ciągu 2 godzin przy takiej intensywnej dyskusji. A później już tylko zastanawiamy się nad argumentami i temu podobne.
Na turnieju Odzyskani Bohaterowie reprezentowałem Liceum Ogólnokształcące imienia Powstańców Wielkopolskich w Środzie Wielkopolskiej. Udało nam się zdobyć drugie miejsce w tym turnieju, wcześniej pokonując między innymi właśnie można grupę, później ćwierćfinał i tak doszliśmy do półfinału i aż do finału. Udało nam się zdobyć w nim drugie miejsce. Mimo tej porażki w finale udało mi się zdobyć nagrodę najlepszego mówcy, co z jednej strony trochę jest zaskakujące w jakiś sposób, bo moją przygodę z debatami zacząłem dopiero 2 lata temu, więc to nie jest jakiś długi okres, ale z drugiej strony jest to podsumowanie jakiejś takiej, można powiedzieć, tej podróży, takiej, można powiedzieć, wysiłku i pracy włożonej w całe to przygotowanie do debat, do wyszukiwania wszelkiej maści informacji i też przekazywania tego ludziom, nie tylko sędziom czy tym, którzy są w jakiś sposób, zajmują się tym zawodowo, ale też ludziom, którzy dopiero się interesują, chcą zainteresować się takim tematem, bo debaty uczą w jakiś sposób i to naprawdę jest dla mnie zaszczyt, że udało mi się otrzymać taką nagrodę i to, że sędziowie w jakiś sposób docenili moją pracę i to, jak dobrze spełniałem moją rolę mówcy drugiego.
Wybierając tematy do turnieju Debat Oksfordzkich Odzyskani Bohaterowie, staraliśmy się w tym roku zahaczyć również o wątek regionalny. Do półfinału wybraliśmy tezę związaną z duchownymi, którzy współpracowali z podziemiem niepodległościowym, antykomunistycznym i trzeba zauważyć, że właśnie na tym terenie, na terenie północnego Mazowsza, to podziemie antykomunistyczne było bardzo bogate, w związku z tym te postawy i te pytania, które zadawali sobie duchowni, na ile współpracować, a na ile nie, na pewno było też im bardzo bliskie. Teza finałowa dotyczyła lotników polskich lotników w czasie II wojny światowej, którzy walczyli w dywizjonach w Wielkiej Brytanii. I tutaj znowu skoncentrowaliśmy się na szkole podchorążych piechoty w Komorowie, obecnie kiedyś się mówiło w dokumentach, że w Ostrowi Mazowieckiej, gdyż bardzo wielu lotników, bardzo wielu żołnierzy w ogóle utytułowanych, ale lotników również, ukończyło wcześniej szkołę podchorążych piechoty. Stąd staraliśmy się pokazywać też te związki dużej historii z historią regionalną, z historią okolic, z historią Mazowsza, z historią okolic Ostrowi Mazowieckiej.
Temat tezy finałowej był, szczerze mówiąc, dosyć trudny. Ja najpierw jak go ułożyłem, nie spodziewałem się, może to mój błąd, że może być aż tak trudny, kiedy potem na spokojnie się zacząłem nad tym zastanawiać. Natomiast no, z drugiej strony no, Jest to finał, tak? Więc rzeczywiście umiejętności tutaj są potrzebne, umiejętności argumentacji. I muszę powiedzieć, że sam byłem zaskoczony, do jakiego stopnia młodzież sobie z tym poradziła, a przede wszystkim jak potrafiła odfiltrować informacje. Dużym zaskoczeniem dla mnie było wyciągnięcie kwestii czasu produkcji sprzętu wojskowego i czy łatwiej jest wyposażyć dywizję w karabiny, czy dywizjon w samoloty. To w ogóle poszła ta dyskusja w stronę, której się nie spodziewałem i to bardzo dobrze, bo rzeczywiście widać, że młodzież nie tylko przeczytała te lektury, które dostali jako przygotowanie merytoryczne, ale też rzeczywiście je przetrafiła i potrafiła z nimi zrobić coś swojego.
W pierwszej kolejności to jest ta inicjatywa uczniów, która wynika z tego, że oni chcą osiągać te jakieś sukcesy. I jeżeli widzę z ich strony takie zaangażowanie, że chcą co tydzień spotkać się na te 2-3 godziny w szkole i do tego jeszcze spędzić te x czasu tak naprawdę na łączach internetowych, bo to jest tak, że często się jeszcze spotykamy o 19, 20, czy tam jak komu pasuje właśnie na różnych takich komunikatorach internetowych, to napędza na pewno, motywuje mnie jako nauczyciela do tego, żeby im dalej pomagać, dalej wyszukiwać, pomagać w budowaniu tej całej linii argumentacyjnej. A z drugiej strony jeszcze widzę to, że mamy taki zespół mieszany. Uczniowie są praktycznie z trzech różnych profilów: profil humanistyczny, matematyczno-geograficzny, matematyczno-fizyczno-informatyczny. I jeżeli u nich dostrzegam takie zainteresowanie czy historią, czy ogólnie debatą oksfordzką, takim rodzajem zdobywania wiedzy rozszerzającym tak naprawdę właśnie perspektywę, to chcę się pracować z takimi ludźmi przede wszystkim.
To zatem dlaczego debata oksfordzka jest ważna, dlaczego ja lubię uczyć w formie debaty oksfordzkiej? Przede wszystkim uczy uczniów myśleć. Myśleć, nie kuć na pamięć, szukać, drążyć każdy temat, który mają do opracowania w ramach tezy. Ponadto uczy też młodych ludzi szacunku do swoich adwersarzy. To jest coś, czego w naszej przestrzeni publicznej bardzo brakuje, a na co ja liczę, że pojawi się razem z tym młodym pokoleniem, które teraz, mam nadzieję, chociaż troszeczkę mogę również wykształcić. Debata oksfordzka jest tą formą wyrażania swoich opinii, która wymaga, żeby myśleć, argumentować i robić to w taki sposób, żeby przekonać nie tylko sędziów, ale pozostawić też w publiczności takie poczucie, że faktycznie ta strona miała rację, która potem zdobywa ten laur zwycięstwa, albo potem podyskutować na ten temat, dlaczego wygrali ci, a nie inni. Młodzi ludzie uczą się szukać informacji i to szukać ich bardzo szybko. To, co jest charakterystyczne w debacie oksfordzkiej, to fakt, że dostajemy tezy i czas na przygotowanie jest niedługi.
Uczniowie zyskują dzięki temu taką zdolność szybkiego filtrowania informacji. I to niesamowicie przydaje się w wszelkiego rodzaju odpowiedziach na lekcjach, przygotowywaniu opracowań, no i wreszcie w maturze. Także dla mnie jako nauczycielki jest to jedna z najlepszych form. Na tyle uważam, że jest świetna, że udało się wprowadzić jako jedną z metod nauczania w moim siódmym liceum w Gdańsku. Co różni turniej w Domu Rodziny Pileckiej, Muzeum Domu Rodziny Pileckich od innych? Atmosfera przede wszystkim. Czujemy się bardzo zaopiekowani, ale atmosfera, która jest uzyskana dzięki organizatorom, dzięki podejściu organizatorów, ma to do siebie, że ten duch rywalizacji, który jest naturalny w debacie oksfordzkiej, jak w każdym sporcie, nie jest zakłócony. Tutaj ta wielka dbałość o to, żeby wszystkie drużyny czuły się dobrze i żeby poza tym, że muszą stanąć naprzeciwko siebie, muszą zadebatować, te relacje między młodymi ludźmi wykształciły się bardzo fajne i to jest niesamowite. No poza tym tematyka, na którą debatują młodzi ludzie, którą muszą poznać, muszą wejść w problematykę, muszą jakby wejść w buty tamtych ludzi, którzy żyli w czasach tak przecież odległych, że właściwie dla młodych ludzi trochę abstrakcyjnych. To też wyróżnia, bo debat historycznych, więcej jest debat społecznych. One są prostsze, bo mechanizm jest łatwiejszy do zrozumienia. Tu jeszcze młodzi ludzie muszą się zmierzyć po prostu z merytoryczną wiedzą historyczną, co nie zawsze jest proste, czasami jest trudne wręcz do uwierzenia. Podejście do tezy może być różne, także to jest coś, co wyróżnia. Na pewno będziemy tu wracać, bo to niesamowicie wzbogaca też o te elementy takie bardzo ważne dla młodych ludzi teraz, czyli o patriotyzm, bo im bardziej wchodzą w tematykę związaną z historią, im bardziej poznają swoje korzenie, tym są silniejsi, tym są mocniejsi i mam nadzieję, że są dumni z tego, że są po prostu Polakami.
Skoro to był taki turniej stricte historyczny i chcieli się uczniowie w to wszystko zaangażować, to dla mnie jako historyka to była po prostu sama przyjemność, żeby z nimi usiąść, żeby z nimi popracować nad tezami, często do późnych <laughs> godzin. No i dalej jeszcze przy okazji, żeby tutaj z nimi przyjechać, no bo wreszcie mamy tak naprawdę okazję po tych 2 latach pandemii gdzieś wyjechać na taki turniej zewnętrzny z debatami oksfordzkimi.
Drużyny radziły sobie doskonale, były naprawdę świetnie przygotowane merytorycznie i debaty stały na niezwykle wysokim poziomie, co napawa nas optymizmem i mamy przekonanie, że takie turnieje mają ogromnie duże znaczenie edukacyjne i że warto sięgać po kolejne postaci i na pewno ten projekt będzie kontynuowany.